Milion dolarów. Kosmiczna moc jest dziś w Toruniu. W mieście trwa zlot miłośników Gwiezdnych Wojen, filmowej sagi George'a Lucasa opowiadającej o walce dobra ze złem. Zmagania rycerzy Jedi i Legionów Imperium od rana obserwuje Mariusz Kluszczyński. Witaj, kto dziś ma przewagę?
Dzień dobry. No, w przewadze są dziś przede wszystkim zadowoleni uczestnicy zlotu, zlotu fanów Gwiezdnych Wojen. A, a ze mną są ci, którzy spokojnie mogliby być żywą reklamą jednej z części Gwiezdnych Wojen, zatytułowanej Atak Klonów. Panowie Adam i Marek Kulesza, dzień dobry. Panowie macie niesamowite hobby, bo tak naprawdę zajmujecie się poza tym, co robicie zawodowo, w wolnych chwilach tworzeniem modeli statków.
Tak, jak najbardziej to jest nasze zajęcie hobby, po prostu w, w życie nasze zamieniło się właśnie trochę w Gwiezdne Wojny.
Powiedzcie, co to są za modele, z czego je wykonujecie?
Więc tak, tu mamy Star Destroyera, tam w głębi mamy model Falcona Millennium. Z czego są wykonane? No praktycznie z wszystkiego. Tu jest kwestia P C V, karton, tektura, aluminium, praktycznie wszystkie dostępne materiały na rynku, jakieś opakowanie plastikowe, części drukarek, no poprzez ksero, no wszystko. Dosłownie każdy możliwy taki detal, który znajdziemy, technologiczny odpad, o, tak bym powiedział.
Każdy, kto oglądał Gwiezdne Wojny, z pewnością rozpoznaje te modele, ale powiedzmy, gdzie mogliśmy je oglądać, co to są za statki?
W sumie taka największa impreza, ta, która jest dzisiaj, to jest, ona najbardziej reklamuje Gwiezdne Wojny i to jest kontent, który pokazuje zjazd i trzydziestolecie Gwiezdnych Wojen w Polsce. Statek, który dla nami się znajduje, to jest to Imperium, Star Destroyer, który to jest statek, jest statkiem Imperium. I jest to największa konstrukcja zrobiona przez nas i po prostu i to jest statek, który jest trzonem floty Imperium.
Panowie, ile potrzeba czasu na przygotowanie tego typu dużych modeli?
Takie studium, w sumie to cały czas to było studium i budowy i budowa. W sumie bez żadnych planów, tylko z kilku zdjęć i, i kopia V H S. To dawało nam jakieś takie poczucie yy, i inspirację do, do, do budowy. No bo w sumie jako takie plany nigdy się nie ukazały i nasza inwencja w sumie twórcza yy, pozwoliła nam je zbudować. Chcieliśmy i wykonaliśmy.
Tak, ale z pewnością wiele godzin trzeba poświęcić, żeby coś takiego przygotować.
Tak, tak, tak. To jest masa czasu, ale to jest kwestia, no każdy coś tam sobie po pracy robi. My akurat wybraliśmy tą formę i w ten sposób sobie to po prostu robimy, budujemy i, i to jest nasza, to nasze hobby, nasza pasja.
No to wróćmy do tych chwil sprzed trzydziestu lat, kiedy wy po raz pierwszy poszliście na Gwiezdne Wojny. Jakie to były wrażenia?
Wrażenia były piorunujące. Poszliśmy do kina Syreny, do Elbląga.
I co? <laughs> Każdy z nas, który, kto siedział w kinie, no wbija w fotel. Było to dosyć emocjonujące, bo po, po powrocie do domu mieliśmy ostatni seans. Wróciliśmy do domu około godziny pierwszej. Także to było niesamowite przeżycie, bo poprzez drogę do domu około jedenastu kilometrów rozmawialiśmy o filmie i wtedy nas to uderzyło. To jest fenomen taki, że to jest wszystko stare, a funkcjonuje. I nie jest to sposób taki po prostu wysiechtany, ale normalny. Stare, a działa. Po prostu może to można byłoby określić tak, że widziałem wiele, zbudowałem dużo, a myślę o czymś innym, ale to jest świat Gwiezdnych Wojen.
Dziękuję serdecznie panowie Adam i Marek Kulesza z Elbląga, twórcy modeli statków Gwiezdnych Wojen. Gwiezdnych Wojen. Te statki można dziś oglądać w Toruńskim Centrum Sztuki Współczesnej, bo tu trwa zlot fanów Gwiezdnych Wojen.
I właśnie z Torunia Mariusz Kluszczyński, dziękuję Ci bardzo.